Oli, chciałem Ci pokazać tutaj robota sprzątającego, którego dostaliśmy do testów. To jest ten robot, nie ten, którego tutaj trzymam na kolankach, tylko na razie na bok odłożymy. To jest robot, który się nazywa Dreame Aqua dziesięć Ultra Roller. To jest robot, który miał kilka dni temu premierę swoją, więc to jest w ogóle nówka sztuka i on ma pewną nowość. To jest pierwszy robot na świecie, który ma zupełnie nowy sposób mopowania podłogi, czyli przy pomocy takiego obrotowego wałka. Ale zanim go wyciągniemy z pudełka, to teraz mała szczypta historii. Jak to wyglądało historycznie? Jak producenci produkowali te roboty sprzątające, standardowe, i one po prostu tylko odkurzały, czyli miały, miały te szczotki takie boczne plus tą szczotkę centralną i tutaj do tego zbiornika na kurz sobie zbierały kurz, to yy, producenci zastanawiali się, no dobra, co zrobić, żeby ulepszyć te roboty, więc yy, doszli do wniosku, że najlepiej byłoby dorzucić do takich robotów yy, mopa. Yy, I wymyślili coś takiego, że wyciągamy sobie ten pojemnik na, na kurz i zakładamy zamiast tego pojemnika taki specjalny pojemnik z mopem od spodu. Czyli tutaj nalewamy sobie wodę, podłączamy po prostu do, do tego robota ten pojemnik i on wtedy od spodu ma ten pojemnik, jeździ po podłodze i po prostu trze e, taką szmatką po podłodze. Ale okazało się, że takie rozwiązanie jest dalekie od ideału, bo ta szmatka po prostu tutaj, ona się tylko, wiesz, nasączała wodą, ale rozsmarowała całą tą podłogę tym brudem, więc na początku, o ile dobrze taki, taki robot przecierał, to jak sobie trochę pojeździł, to potem rozsmarował całą, cały ten brud po podłodze. Więc to była generacja pierwsza. Potem generacja kolejna.
Wow, to za historyk, no.
Tak, kolejny robot, który też ma takiego mopa, ale on ma takiego mopa tutaj, to jest akurat iRobot, nowy, dość, dość nowy egzemplarz.
Mhm.
I tutaj chodziło o to, że ta, ten mop tutaj był podnoszony na takich ramionkach, też był położony na ziemi i ten robot ciągnął sobie tego mopa ze sobą, natomiast jak wjeżdżał na przykład na dywan, to podnosił sobie to ramionko, kładł sobie na plecach i nie brudził dywanu, więc to jest taka kolejna generacja. Natomiast kolejna generacja to jest ten robot, który tutaj, którego nasi widzowie znają, bo go pokazywaliśmy u nas na, na kanale. I on ma obrotowe mopy. I to było takie rozwiązanie, które dotychczas, dotychczas było uznawane za najlepsze, że mamy takie obrotowe mopy, które rzeczywiście bardzo dobrze tutaj czyszczą tą podłogę. Natomiast z tymi mopami też był pewien problem, mianowicie one się brudziły, bo jak one jeździły tutaj po podłodze i one kręciły, kręciły, on oczywiście tutaj sobie moczył, regularnie wraca do stacji i sobie myje te, te mopy, ale mimo wszystko jak jeździ dość długo, to, to one się brudzą i on rozsmarowuje brud na podłodze. I teraz wkracza nowy yy, Aqua dziesięć Ultra Roller. I zaraz go sobie wyciągniemy, bo on przyjechał do nas właśnie też kilka dni temu, więc to jest nówka sztuka, jeszcze nie otwierany, nie śmigany. W ogóle tak zrobimy miejsce. Ja te roboty w ogóle już zabiorę. Histeryczne, historyczne, nie histeryczne, nie będą nam teraz potrzebne.
Nie.
Tak, i zabieram się za tego. Okej. Ciap. Ale dzisiaj gorąco, ale jutro ma być ochłodzenie, podobno.
Mhm. Jutro ma do siódmej padać, powiem ci.
O rany.
W nocy i do siódmej. A nie wiem, ja o siódmej muszę wyjść do szkoły.
No to chyba nie na motorku jutro. Mm. <laughs> Dobrze, to jest jakaś instrukcja obsługi do niego. I teraz popatrz, wyciągniemy sobie... A nie, to nie ma robota? Nie tu? To będzie tu.
Wyciągniemy tego robota, bo ja ci od razu pokażę, co jest tą nowością najważniejszą w tym robocie. Skieruję w twoją stronę pudełko, tak żeby było widać dokładnie. O, tadam, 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 jest, jest. O! Dobra, dobra, uwaga, uwaga.
Wielutki.
Bialutki. Coś tam się zaczepiło, jakaś, jakieś kółeczko się zaczepiło, dobra. Mam go.
No, no, no.
O! I teraz popatrz, na czym polega ta nowość.
Uuu.
On ma taki wałek tutaj. Czy nie ma tych takich okrągłych, takich pacek? O, jest ciężki. Ciężki jest ten robot. Dobra, tutaj dla porównania poprzednia generacja.
Patrzcie, widzowie, z tym kadr.
<laughs> Tak wyglądały roboty wcześniej, tak wyglądają teraz nowe.
Wow.
Czyli jak widać, ta zmiana tutaj nastąpiła właśnie w obrębie tego, tego wałka. I teraz na czym polega ta zmiana? Dlaczego ona jest akurat tutaj taka podobno ważna? Ponieważ ten wałek się obraca. Nad tym wałkiem, tam w środku, są schowane dysze z wodą. Tych dysz jest podobno dwanaście i one cały czas polewają ten wałek. Ten wałek się obraca i jest na bieżąco ściągana z niego brudna woda, polewana jest czystą wodą, jest prany na bieżąco, czyli on cały czas podczas sprzątania ten wałek jest czysty, cały czas jest myty przez samego robota.
Mhm.
Co więcej, jeszcze w ogóle on ten wałek podgrzewa sobie do czterdziestu stopni i ma jeszcze taką funkcję wysuwania tego wałka tutaj w bok, czyli tak samo jak tutaj te, te szczotki boczne są wysuwane w tym robocie, czyli on jak podjeżdża do krawędzi, to tę szczotkę boczną wysuwa, to już też pokazywaliśmy, że te roboty teraz nowoczesne mają taką opcję wysuwania tej szczotki bocznej, to ten wałek też będzie tutaj wyjeżdżał i będzie też sprzątał przy krawędzi. Yy, więc to jest ta najważniejsza nowość i ten wałek potem robot wraca do stacji dokującej. Tutaj jest, chcesz zobaczyć, jak to wygląda?
To jest napisane push, jest napisane push.
Push, no.
Ja chcę, klikam, ale się nie pushuje.
A, bo to pewnie jakoś, jakoś można... O, patrz, jest push. Pewnie to jakoś można wyciągnąć. Natomiast on ma jeszcze taką funkcję, że się wspina, czyli yy, on też jak, jak podjeżdża pod jakieś yy, przeszkody, to on się tutaj podnosi i tam na kilka centymetrów jest w stanie wjechać na jakiś próg, czy na jakiś, yy, może nie na schody, ale na jakiś taki próg, albo na przykład na jakąś nogę krzesła.
Oh. Oh damn.
Jak masz takie krzesła, które mają takie płaskie nogi, to on sobie też z tym poradzi, też sobie na to wjedzie. I, yy, I ten wałek, przez to, że jest tak myty cały czas, to podłoga jest myta cały czas czystą wodą, czyli nie będzie rozsmarował tej, pod, tej podłogi. No i porównamy oczywiście tamto poprzednie rozwiązanie do tego i zobaczymy, na ile tu się poprawiło to mycie przy pomocy tego wałka nowego, bo tutaj teoretycznie on nie powinien żadnych smug zostawiać. I to jest pierwszy taki robot na świecie, który się pojawi właśnie z takim rozwiązaniem, więc będziemy go testować, ale już wiedziałem, że już kolejni producenci też już zapowiedzieli, że będą mieli podobne rozwiązanie. I to jeszcze nie wszystko. Odłożę go sobie na bok.
Wow.
Ach, się cały zgrzałem tutaj od, od opowiadania tej historii. Dobra. Wyciągamy stację. Teraz jak ją złapać tutaj, żeby się nie połamała. Dobra.
I teraz, i teraz, no wiesz co, chyba, chyba już, już sobie poradzę.
Do you need a hand? Do you need help?
O, hopsa, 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 to jest jakaś blokadka. Żeby mi to teraz nie zleciało wszystko. O, tyłem stoi, tak? Dobra, to jest front. To jest front.
Wow!
O, eleganckie, eleganckie.
Ale elegancka.
I teraz ten robot będzie sobie tutaj wjeżdżał. To jeszcze na pewno będzie taka podstawka, żeby on sobie tutaj wjechał do środka. I on y, gdzieś tam takie manuszki pewnie.
Światło mi zasłania.
Zasłaniam ci światło, już ci odsłaniam światło. Proszę, tu, tu, go, tu go możemy postawić. Tu i tam jeszcze powinna być taka, o, pewnie tutaj w tym pudełku. Zobaczymy, co tu jest jeszcze w tym pudełku w środku. Tu się otwiera, tu się otwiera.
Taka stacja, widzowie, taka stacja.
Od razu tak. Sprawdzamy, co tu jest. O, to jest płyn do mycia podłóg. Drugi wałek zapasowy, szczotki zapasowe.
Wow, wow.
Szczotki główne też są zapasowe. Y, Tutaj mamy filtry HEPA, trzy nawet zamienne. Czyli w ogóle cały ten zestaw akcesoriów od razu dostajemy tutaj w zestawie. Ale jeszcze szukam tego najazdu, bo to jeszcze powinien być taki najazd do tego robota. To pewnie... Nie, nie tu będzie, to będzie w tym płaskim.
Zobacz.
O, tu będzie ten najazd. Zobacz, jest tu. Tak, jest taki najazd. I teraz wyciągamy sobie ten najazd stąd. O, dokładnie. I teraz widzisz?
Wow.
Czynks, jest najazd. I teraz ten robot będzie sobie tutaj podjeżdżał.
Wow.
On podjeżdża nie przodem, tylko podjeżdża sobie tyłem, tak.
Mhm. I myję mopka.
Tam będzie wjeżdżał, tam będzie sobie prał ten wałek. Uwaga, on pierze ten, ten wałek w temperaturze stu stopni, więc w ogóle w gorącej wodzie sto, pierze ten wałek, więc nie będzie nic tutaj śmierdziało, wszystko będzie pachniało, będzie elegancko. Tu się jakoś jeszcze otwiera. Jak to się otwiera? Nie, tu się, tu się otwiera.
Od dołu jest jakaś... A.
Tu mamy zbiorniki na wodę czystą i tu mamy na wodę brudną. Dwa zbiorniki. Tu się na pewno to otwiera jakoś. Aha, tu jest taki o, u, a smyry. A ty smyry. I tutaj.
Tu masz jakby taką jakąś ten... O,
Tak, o, a okej, dobra. No i tu mamy zbiornik na detergent, no i worek na kurz, czy on się automatycznie tutaj też będzie opróżniał i tutaj może też dolewać, żeby wlewać do samego zbiornika na wodę czystą, samą wodę, a nie detergent, i on sam sobie robi miksturę, tutaj sam przygotowuje tą miksturę. No i ma też tą wieżyczkę z takim chowanym lidarem, to rozwiązanie już znamy, czyli tak, żeby będzie w stanie się wpakować pod jakieś niskie przedmioty, czy pod jakiś stół, czy pod wiszącą szafkę, to będzie mógł wjechać. Mamy takie szafki wiszące w kuchni, więc to możemy, możemy przetestować, bo on jak mu wyjedzie, tak jak w te, temu na przykład wyjeżdża. Zobaczymy, czy, czy mu wyjedzie, jak go tutaj puszczę na podłodze bez stacji. No. Uwaga.
Rozpocznij czyszczenie.
<laughs> Dobra, ale zobaczymy, czy wyjedzie. O! Dokładnie. <laughs>
Jaka muzyczka była w ogóle? Widzowie, mam nadzieję, że to słyszeliście. Nie wiem, czy to się zebrało.
Tak, proszę czekaj. Dobra, już wystarczy. Zamykamy.
Zarąbiste. A teraz ci...
I teraz powinien schować albo...
Schowa się? To ci, bo może muzyczka będzie.
Dobra, domek. No.
Rozpocznij czyszczenie.
O.
Nie, nie chcę, no dobra. Ale widziałeś, wyjechała ta wieżyczka. Natomiast on jak tutaj w tej wieżyczce ma lidar, czyli ten yy, taki miernik odległości, którym sobie będzie wykrywał przeszkody. Natomiast jak podjeżdża pod jakiś niski próg, to wtedy on to chowa i się wciska, bo ma wtedy niecałe dziesięć centymetrów wysokości. Więc ten akurat nowy robot też coś takiego ma. Ma też tutaj kamery, o, z przodu. Nawet dwie, jak widać.
Wow.
A poprzednik miał... Yy, on ma chyba w ogóle jedną kamerę, bo ma, inaczej ma w ogóle skonstruowany ten, yy, ten system tutaj.
O, ten ma buzię!
Ma taką buźkę śmieszną, <laughs> tak?
On ma, on ma, ojejku, on ma oczka, nosek, buźkę.
Taką minkę. Stereo vision ma, widzisz? I widzi w stereo.
Słodki.
No i tu jeszcze ma z boku kamerkę, więc o, to możemy wyciągnąć tutaj z tego.
Wow.
A, tu ma jeszcze zbiornik tutaj, ten możemy też wyciągnąć. Tutaj będzie miał ten filtr. O, jak to się wyciąga. Jak to się wyciąga? Chorobcia. Tu? O, tak się wyciąga. O, i tu jest filtr HEPA w środku. Czyli to jest ten zbiornik jego podstawowy, czy on sobie najpierw napełnia ten zbiornik, a potem jedzie sobie do, do stacji i tam się opróżnia. O, no i tak to wygląda. No dobrze. To tyle. Najnowszy model robota Dreame. Dostaliśmy do testu, właśnie tak jak powiedziałem, on kilka dni temu miał premierę. A, i on jest w promocji, tylko że nie mogę sobie przypomnieć, jaka była cena jego standardowa, ale tam jest kilka stów w tej chwili tańszy. Jak się go teraz zamówi, więc puścimy jeszcze ten materiał szybko. Dzisiaj nawet puścimy ten materiał w, dnia, w dniu nagrania. I jak sprawdzicie, to możecie sobie takiego robota kupić teraz w dobrej cenie. Ja tą cenę napiszę w opisie, bo przyznam się, że wyleciała mi teraz z głowy, ile ta cena yy, wynosi, ale od standardowej ceny w tej chwili przez kilka dni najbliższe, czy kilka, czy kilkanaście dni jest obniżona cena na tego robota. A my zaczynamy testy, no i zobaczymy, co daje to rozwiązanie właśnie roller, bo to jest taka pierwsza generacja. A, jeszcze dodam, jeszcze nie wszystko, bo on tutaj ma jeszcze jakąś klapkę i on jak wjeżdża na dywany, to tą klapką zasłania ten wałek, żeby nie pobrudzić dywanów. To też wszystko zobaczymy. No jest dużo nowości w tym robocie, więc ja może teraz nie będę opowiadał, bo tak z pamięci, co tam dokładnie on potrafi. To już po prostu pokażemy, jak go odpalimy i zaczniemy go testować i wtedy opowiemy, co dokładnie potrafi ten robot. Więc do następnego tekstu. Nie tekstu. Testu naszego, do następnego naszego materiału wideo.
Pozdro!
Pozdro!